Cześć, dzień dobry. Witajcie w kolejnym odcinku naszego cyklu. Dzisiaj pokażę Wam bardzo ciekawą funkcję, na którą oczekiwało wielu z Was. Jest to nowa funkcja polegająca na umożliwieniu czasowego zablokowania poprzez nakładanie masek na obraz zdarzeń z analityki wideo. Znacie to na co dzień. Przecież fruwające torby foliowe, ruszające się krzaki przypominające człowieka, jakieś cienie związane z nietypowym oświetleniem, bądź inne bardzo nietypowe rzeczy, które wzbudzają Wam analitykę w kamerach. Zobaczcie, jak to zrobić. Mamy zdarzenie, przecięcie linii. Sprawdzamy, co wywołało takie zdarzenie. Okazuje się, że to samochód, który jedzie z drugiej strony bramy, więc nie jest w naszym zainteresowaniu. Jeśli będziemy mieć dużo takich zdarzeń w ciągu nocy, możemy zadecydować, że chcemy wyłączyć ten obszar z monitorowania na przykład na 8 godzin. Oczywiście oprócz samochodu, tutaj użyłem go w przykładzie, możemy zamaskować także na przykład krzak, jakąś latającą torbę czy inne niepożądane obiekty. Wyświetlamy obraz z kamery, wchodzimy tutaj w opcję nakładania masek, zaznaczamy obszar, który nas interesuje, zaznaczamy od kiedy do kiedy ma obowiązywać taka blokada. Blokada domyślnie zakładana jest na 8 godzin. Możemy oczywiście zmienić tutaj na 4 godziny, na 2 godziny, bądź założyć ją bezterminowo. Zakładamy ją na 8 godzin, klikamy dodaj i to wszystko. Na strumieniu wideo, jak widzicie, możemy zobaczyć na żywo, że w tym miejscu jest zablokowana maska. Żeby zadziałało to prawidłowo, musimy zadbać o to, żeby powierzchnia zaznaczonej maski oraz powierzchnia obiektu, który wywołał zdarzenie, była nie większa. Żeby zadziałało to prawidłowo, powierzchnia tej maski oraz powierzchnia tego obiektu, który wywołał zdarzenie, w tym wypadku ten prostokąt, musi w co najmniej 75% pokrywać się z tą zaznaczoną tutaj maską. Jeśli chcemy wyedytować bądź dodać kolejną maskę, po prostu klikamy tutaj kolejny plus, dodajemy kolejną maskę. Możemy tutaj wpisać jakąś inną nazwę. Klikamy dodaj i mamy w tym momencie dwie maski. Jeśli z jakiegoś powodu uznamy, że maska nam jest już niepotrzebna, tutaj w tym miejscu mamy możliwość zmienienia bądź usunięcia konkretnych masek. Klikamy usuń i konkretna maska znika. Klikamy usuń i konkretna maska znika.
I ważna uwaga. Nakładanie masek działa tylko z urządzeniami, które w ramach zdarzenia przesyłają nam współrzędne obiektu, który wywołał zdarzenie. Dla urządzeń Hikvision oraz dla urządzeń Dahua powinno działać to bez zmiany konfiguracji. Natomiast jeśli chodzi o urządzenia iBox, za moment pokażę, co należy zmienić w samym urządzeniu, żeby działało to poprawnie z SafeStarem. Wchodzimy w konfigurację iBoxa, wybieramy reguły akcje, wybieramy akcję HTTP. Wystarczy zmienić na szablon JSON, kliknąć użyj. OK. Możemy wykonać test. Klikamy zastosuj. I to wszystko. Mam nadzieję, że ta funkcja Wam się bardzo spodoba. Zapraszam do testowania. I oczywiście do zobaczenia w następnym odcinku naszego cyklu.